Rozpoczęły się wakacje i to właśnie w tym okresie 60% z nas planuje remonty i przeprowadzki. I właśnie o przeprowadzkach chcielibyśmy porozmawiać z naszymi gośćmi, ale w uszach brzęczą nam słowa Katarzyny Miller, która powiedziała, że przeprowadzałam się 64 razy. Zdarzało się, że dzwoniłam do męża, żeby z pracy wracał pod nowy adres. Czy nasi goście mają podobnie? Zaraz się przekonamy.
Razem z nami Ania Guzik, Karolina Malinowska, dzień dobry, Dariusz Kordek i Kamil Baleja.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Aniu, ile razy się przeprowadzałaś?
Podliczyłam, że takich dużych przeprowadzek miałam 8. Natomiast no jeszcze były takie pomieszkiwania u znajomych, no tego by się zgromadziło 20 parę lokalizacji.
A lubiłaś to?
Proszę?
Lubiłaś to?
Wiesz co, ja tak myślałam o tym, przygotowując się do tego programu, myśląc w ogóle, pierwszy raz się pochyliłam nad tym tematem, że właściwie bardzo lubiłam przeprowadzki, w sensie, że w każdym z tych miejsc jesteś jakby innym człowiekiem i każda przeprowadzka łączyła się z jakąś ekscytacją, z jakimś takim, wiesz, ze zmianą życia. Natomiast koszmarne była jakby ta techniczna strona, czyli potrzeba pakowania się, przewożenia dużych gabarytów, to remont, to jakby spędzało mi sen z powiek i to jest jakby ta ciemna strona przeprowadzki.
A te przeprowadzki wymagał twój zawód, czy twoja natura, że chciałaś próbować nowych rzeczy?
No to jest właśnie bardzo ciekawe, tak wracając na przykład do czasu studiów, tak za pomocą każdej lokalizacji dowiadywałam się czegoś o sobie. Czyli na przykład na początku mieszkałam na Muchoborze we Wrocławiu, który był oddalony godzinę od drogi od szkoły teatralnej. No i tutaj jakby dowiedziałam się, że lokalizacja, lokalizacja i lokalizacja są bardzo ważne w życiu. <laughs> I na przykład to, że właściciele, którzy mi wynajmowali pokój, oni w ogóle chyba nie wiedzieli jakby z czym wiąże się nauka w szkole teatralnej, więc ja wracałam bardzo późno i oni myśleli, że ja chyba bardzo prowadzę jakieś nieprzyzwoite życie. I oni mnie cały czas w ogóle oceniali, tak właśnie, że ja wchodziłam taka zmęczona po tych zajęciach. Oni tak, ta pani tak na mnie patrzyła, tak oceniająco.
Aktorka?
No.
I tego się też o sobie dowiedziałam, że nie chcę być w ten sposób oceniana. Kiedy pracuję ciężko i nie robię nic złego, to chciałabym mieć jakiś rodzaj wolności. I właściwie każda z tych lokalizacji nauczyła mnie czegoś o sobie i czego potrzebuję do życia.
Kamil, w twoim przypadku te przeprowadzki nie było tylko z mieszkania do mieszkania, ale wręcz z miasta do miasta, bo Zielona Góra i Kraków i Warszawa.
Mhm. Tak, tak. I to były właśnie te największe przeprowadzki, no bo wiesz, ja pamiętam na przykład z Zielonej Góry do Krakowa, to jeden samochód, zapakowane moje płyty, stojaki z płytami, taki sentyment, że wyjeżdżam w nieznane. No i później w Krakowie też były chyba ze 3 przeprowadzki, ale to największa, ta najbardziej spektakularna to właśnie była Kraków-Warszawa. Kiedy my mieszkaliśmy w Krakowie, mieliśmy wypieszczone mieszkanko, dzieci, wiecie, miały ulubioną ciocię w przedszkolu, jakaś tam działka była kupiona z małym domkiem i wszystko jakby pięknie rosło i pewnego dnia stwierdziliśmy nie.
Zmieniamy coś w życiu i jedziemy do Warszawy. I to był moment, kiedy, słuchajcie, serducha biły szybciej, kiedy musieliśmy całe nasze życie spakować do busa i zostawialiśmy no, coś bardzo wygodnego, coś bardzo przyjemnego, coś bardzo ładnego i musieliśmy pojechać w nieznane. I pamiętam ten moment, kiedy się wprowadziliśmy do mieszkania w Warszawie, wynajmowanego mieszkania, kiedy ja byłem sam w tym mieszkaniu z tymi pudłami, to był taki moment, kurczę, co myśmy zrobili tak naprawdę? Przecież tam było tak wszystko poukładane, a tutaj wychodzę, nie wiem, gdzie pójść po chleb, gdzie sklep, dzieciaki, ale potem się wszystko poukładało i to była najlepsza decyzja w naszym życiu. Ale faktycznie emocje były wielkie i też ciekawe było to, jak my z moją żoną rezonowaliśmy przy tych przeprowadzkach, bo to jest, tak jak mówiłaś, to jest piękne studium człowieka przeprowadzki.
Mhm.
Naprawdę. Tak. Ile my się o sobie dowiedzieliśmy.
Definiują związek. Ale powiedz mi, czy łatwiej się przeprowadza w pojedynkę, kiedy się jest jeszcze młodym człowiekiem, studentem, a inaczej, kiedy ma się całą rodzinę i...
Tak, dokładnie. Oj, zdecydowanie.
Mhm.
Wiesz, dla mnie wtedy były najważniejsze płyty i sprzęt grający. Cała reszta tam, jedna torba.
Ubrania, garnki.
Dobra. A tutaj logistyka. Najpierw przedszkole trzeba było znaleźć dla dzieci, potem dzieci musiały pojechać do babci, żeby nie jechały z nami. Przyjechał bus, gdzieś tam, wiecie, logistyka była naprawdę na wysokim poziomie.
Darku, a u ciebie jak to wyglądało w twoim przypadku?
Ja nie miałem dużo przeprowadzek, ale mogę powiedzieć, że nauczyły mnie one jednej rzeczy. Na pewno trzeba dobrze wybrać firmę, która cię przeprowadza.
<laughs> A masz jakieś złe doświadczenia?
Nie, może nie, ale ja się przeprowadzałem jeszcze w czasach, kiedy dopiero się tworzył rynek tych firm. No i raz rzeczywiście było ciężko, tak? Potem nie mogłem nic znaleźć albo coś było zniszczone. Natomiast jest jeden aspekt bardzo pozytywny tych przeprowadzek, który uwielbiam. To jest ten, że można się pozbyć wszystkiego w czasie przeprowadzki, co zalega na strychu, w piwnicy i to jest super, że można...
Przydaśki.
Albo pozbyć, albo znaleźć nowe miejsce, gdzie przenosimy te przydasie.
Tak, ale to jest, to bym polecał bardzo i sugerował, żeby tak właśnie, żebyście państwo tak myśleli też, jeżeli się przeprowadzacie, że to jest dobra okazja, żeby wszystkie rzeczy, które używamy, których nie używamy dłużej niż 3 miesiące, naprawdę są do wyrzucenia.
Mhm.
To taka
Rada.
rada czy porada.
Mhm.
Karolina, teraz zapytam cię z punktu widzenia psycholożki, bo nie modelki, chociaż ty też jako modelka bardzo dużo podróżowałaś i mieszkałaś w różnych miejscach na świecie, ale tak wiesz, z perspektywy psychologa, czy wakacje to jest dobry moment na przeprowadzki?
Tak, przeprowadzek parę zaliczyłam. Mhm. To jest idealny moment na przeprowadzki. Bo to jest ten moment, kiedy już jak mamy bardzo, bardzo dosyć i przenoszenia tych rzeczy i pozbywania się, jak mówi Darek, i zmiany tej lokacji, to też aura, która jest na zewnątrz, sprawia, że mamy możliwość szybkiej zmiany tapety, wyjścia, zostawienia tego na chwilę w miłych okolicznościach przyrody. To jest też dobry moment, bo się chyba nie do końca musimy spieszyć. Może my dorośli trochę bardziej, ale jeżeli mamy też do przeprowadzenia dzieci, to one spokojnie same mogą już wejść w ten etap właśnie takiej selekcji tego, co nam jest potrzebne, odkrywania nowych miejsc, planowania tego, jak to będzie wyglądało.
Tak jak powiedział Kamil, przeprowadzka to nie tylko zmiana tego, nie wiem, mieszkania czy domu, prawda? Ale też jakby tego wszystkiego dookoła czego się znajdujemy, czyli rodzinnie albo nawet w pojedynkę możemy też sobie pozwolić na to, żeby po prostu odkryć swoją dzielnicę, to miejsce, gdzie będziemy mieszkać, to, gdzie będziemy kupować ten chleb, albo jak dojechać do szkoły, czy tam do pracy. To są bardzo fajne momenty.
Ale to brzmi bardzo ładnie, tak pięknie, sielankowo.
Ja wiem. <laughs> Zapytałaś.
A zawsze remonty i przeprowadzki definiują związek, to o czym zaczął mówić Kamil. Czy to też jest taki moment, kiedy ten związek może się rozpaść?
Ja nie wiem, czy może się rozpaść, ale pewnie może przechodzić jakiś kryzys. Tylko pytanie, czy to przechodzimy ten kryzys jako para, czy trochę też jako takie indywidualności, prawda?
Mhm.
No bo tworzenie nowej przestrzeni i porzucanie starej, to też jest ten moment, kiedy jest taka trochę gra o tron, nie?
Mhm.
Kto będzie zarządzał, jak to będzie wyglądało. Tu to się kolega śmieje, czyli totalnie, totalnie
Tak. No to
Kto gdzie
trafiam.
trafione.
poustawia swoje rzeczy, tak.
Co zabieramy, co zostaje.
To będzie stało tu, nie w tym miejscu. Może jednak tu.
No właśnie, bo zaczynamy od zera tak naprawdę, nie?
Dokładnie tak. Tak, ale to jest właśnie fantastyczny moment do tego, żeby zacząć od zera.
Jak to pogodzić?
Myślę sobie, że bardzo ważnym aspektem jest to, co już tutaj wpadło w też rozmowie, czyli że ten etap życia, na którym my się znajdujemy jako osoby, ale też w relacji, nie tylko tej partnerskiej, romantycznej, ale też na przykład rodzicielskiej. Z inną świadomością się przeprowadzamy jako ludzie tacy już dojrzali, poukładani, kiedy mamy możliwość zagospodarowania tej przestrzeni wokół siebie dokładnie taką ilością rzeczy, emocji, jaka nam pasuje. Już wiemy, czego chcemy, lepiej też wiemy, czego nie chcemy, więc to może być idealny moment.
No właśnie, lepiej latem niż taką smutną jesienią, kiedy po prostu pada, leje i chyba nic nikomu się nie chce, nie?
Oj tak, gdzie nie ma... Wiesz, bo nie masz jak uciec nawet z
Nie byłoby
No właśnie.
tego chaosu.
małżeństwa, jakbyśmy się jesienią.
Macie jakieś śmieszne wspomnienia związane z przeprowadzkami? Nie wiem, coś do was nie dojechało albo dojechało od kogoś innego.
Nie, wiesz co, na przykład myśmy mieli takie doświadczenie, że przeprowadzaliśmy się z małego mieszkanka teatralnego do domu.
Mhm.
I mąż z kolegami zaczął wnosić rzeczy. No i ja czekałam w tym nowym domu i czekam. I oni wnoszą te rzeczy, wnoszą, wnoszą, wnoszą.
I potem ich trzeba było wynieść.
Ja mówię, to jest niemożliwe.
Że my tyle mamy.
To jest niemożliwe, że w tym małym mieszkanku zmieściło się tyle rzeczy.
Właśnie. To a propos tego wyrzucania rzeczy...
To a propos przydasiów, no.
<laughs>
Wiesz, że jakby jesteśmy chomikami, nie?
Tak.
Jesteśmy chomiczkami, które gdzieś tam po prostu chomikują.
Mhm.
Jesteśmy w stanie w małej przestrzeni to sobie gdzieś tam poukrywać i nagle to jakby wszystko stanęło przede mną. I wtedy był ten moment właśnie eliminacji, kiedy ja to dopiero zobaczyłam.
Zmierzyłaś się z tą górą tych pudeł.
Tak.
Kochani, bardzo wam dziękujemy za to, że na moment wprowadziliście się na nasze kanapy.
Dzięki. Wspaniale.
Dobrych wakacji wam życzymy.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.